Ręki.
A 800 plus komu dawać?
Dla tych, co pracują.
A jak nie pracują, dwójka nie pracuje specjalnie. Dawać im?
Nie. Dużo przyzwyczajili, PiS właśnie przyzwyczaił do takich rzeczy. Dwoje nie pracowało i mówi, ja nie, tak, ja nie muszę pracować, śmieję się z tego, co pracuję.
Kolejne dziecko, to w kółko. Tak było, no.
<laughs> No, to tak jest prawda. No.
Ale ci, co pracują, dajemy, spokojnie.
Tak, oczywiście.
Im się należy.
Przynajmniej jedna osoba, a jedna wychowuje, oczywiście, niech będzie.
A żłobki, jakieś przedszkola za darmo powinny być?
O, no to oczywiście właśnie, o, może za te pieniążki nawet te 800 czy coś, niech sobie dokupi przedszkole, niech sobie idzie do pracy.
Brakuje tego. Nie wolałby pan co miesiąc?
A wolałbym, przecież tak miało być. Miała być kwota wolna od podatku i miała być zniesiona ten podatek. No to by było dobre, bo od razu dostaję pieniądze do tego, do ręki.
Prąd ma zdrożej 60%, woda, jak pan to wszystko ocenia, gaz miał być tak tanio, gdzie to wszystko jest?
No i właśnie, to jest następne kłamstwo tej koalicji 15.
Owad, jedzenie 5%. No, koalicja mówi, że PiS to zrobił, że jeszcze to są decyzje te.
A to nie da się tego zmienić?
Na przykład ta tarcza, że tam 5% i tak dalej.
Nie da się tego zmienić? Niech nie kłamią, niech nie kłamią, że nie da się zmienić.
A kto rządzi teraz?
Da się na lepsze zmienić. Na gorzej? Tak, można zmienić, bo jeden na drugiego tylko. Tamci zaczęli, a my nie damy rady.
Tak najłatwiej, na kogoś zgonić i...
No, najłatwiej tak jest, o, nie da się. Da się, tylko trzeba chcieć. A to nie chcą, tylko jest dobrze, to...
Powinniśmy wprowadzić euro według pana jako waluta?
Nie, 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 nie.
Na Słowacji mają, na Litwie, na Chorwacji.
Nie, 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 proszę pana, to jest przelicznik bardzo zły dla obywatela i to doprowadziło nas do dziadostwa.
Byłoby taniej czy drożej?
Na razie nie. Musimy odpowiednio zarabiać, żeby dopiero dojść do pewnego poziomu. Dopiero można zmienić.
Jak pan myśli, będą chcieli wprowadzić, no bo tu zawsze był za takimi rzeczami.
No będą chcieli, na pewno chcieli, bo to
A powinniśmy zostać w Unii w ogóle? Co daje?
powinniśmy, tak, oczywiście, że to, oczywiście, że tak.
Unia jest dobra. No bo są drogi.
Na odpowiednich, zdrowych zasadach, tak.
A są teraz zdrowe zasady.
Ja wiem, tak bardzo się nie interesuję tym, jakie tam są
A dobra, a co pan by zmienił? Jeszcze takie ostatnie pytanie, co jest do zmiany w kraju dla pana?
w kraju.
Tak, co pana tak najbardziej denerwuje?
Najbardziej to mnie denerwuje korupcja.
Korupcja.
No i służba zdrowia.
Służba zdrowia. Właśnie, jak wygląda służba zdrowia? Ile pan czekał najdłużej?
Proszę pana, jak do laryngologa to już czwarty miesiąc chyba czekam i tak, proszę przyjść, proszę się w następnym dniu zapisywać.
Na NFZ. To po 2 lata na rehabilitację czekają.
Rano dzwonię, proszę pana, godzinę zapisy były, godzinę, a dalej nie, no już nie ma, bo 10 osób zapisało.
Bo nie odbieram telefonu, jak ja dzwonię później.
No albo tego nie ma, a tak, no prywatnie najlepiej, prywatnie, no ale a właśnie <laughs> skąd wziąć pieniążki na te prywatnie?
A prywatnie skąd na to wszystko?
A, no
Jak ktoś ma emeryturę 1500, to na lekarza bym wystarczyło, na leki.
właśnie o to chodzi, że płacić ZUS, a na służbę zdrowia chodzić prywatnie.
Składki coraz droższe dla przedsiębiorców na przykład.
Wtedy było właśnie, jeszcze tym bardziej. A miał być ten, jakieś wakacje, tak? Miało być od ZUS-u.
Wszystko miało być, gdzie to?
No i gdzie to jest? <laughs> Proszę pana, nie ma.
No, ale zmiany w telewizji były na przykład. Jak pan to ocenia? Na TVP.
W telewizji, tak? No dobrze, dobrze.
To potrzebne było.
No było, tak, bo to było
Czy panu się podobała za TVP, zapisu?
nie oglądałem tamtego, bo bez przerwy tylko było jedno nadjeżdżanie na drugich, na tamtych, no nie, no było potrzebne, na pewno trochę lepiej wygląda.
Jedna strona. Zmiany były potrzebne.